Witam się z Wami serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na relację z naszego pobytu w Kapadocji. Spędziliśmy tam dwie noce i było przepięknie. Jestem zachwycona tym miejscem. Niestety była jedna rzecz, która mnie zawiodła, ale to zobaczycie sami za chwilę, co to było. Także zapraszam Was do oglądania. Do Kapadocji, a właściwie do miasta Urgup, przyjechaliśmy późnym popołudniem. Niestety zastała nas bardzo wietrzna pogoda. Troszkę pospacerowaliśmy i poszliśmy zameldować się do hotelu. Tak się prezentuje nasz hotel. Nocą wszystko jest pięknie podświetlone. Pokoje są wykute w skale. Naprawdę super miejsce. Tutaj można sobie usiąść, wypić winko albo po prostu posiedzieć. Widok z naszego tarasu. Pierwszego dnia naszego pobytu w Kapadocji przypadły moje trzydzieste trzecie urodziny. Spędziliśmy je w restauracji, przy winku, przy dobrym jedzeniu. A po powrocie do hotelu czekała mnie bardzo miła niespodzianka. Okazało się, że szwagier z Ibrahimem zamówili dla mnie tort, czym bardzo miło mnie zaskoczyli. Wczoraj wieczorem przyjechaliśmy do Kapadocji, a konkretnie do Urgup. Zameldowaliśmy się w hotelu. Chciałam Wam go jeszcze wczoraj pokazać, ale już po prostu nie miałam czasu wieczorem nagrywać. Także teraz pokażę Wam, <clears throat> jak to wszystko się tutaj prezentuje. Jest to hotel dosyć nietypowy, bo jest wykuty w skale.
Z tego, co widziałam tutaj w rejonie, jest bardzo dużo takich miejsc, właśnie hoteli, restauracji. Wszystko to przepięknie wygląda, jest przepięknie zaaranżowane, w nocy podświetlone, także super efekt. No i pokażę Wam, jak taki pokój wygląda w środku, także zobaczcie sami. Samo pomieszczenie nie jest duże, praktycznie jest tutaj jeden pokój i łazienka. Tak, tutaj jest duże lustro. Ogólnie no pięknie to wszystko wygląda, widać te gołe ściany, gołe skały. Dzisiaj może być tu troszkę bałagan, bo już, tak jak mówię, wczoraj nie zdążyłam nagrać, a chciałam nagrać jeszcze zanim tutaj się wprowadziliśmy w takim, że tak powiem, stanie surowym. No ale nie udało się, także tak. E, tu jest łóżko, jedno pojedyncze, znaczy łóżko, taki w sumie tapczanik, tutaj jest pałdiren. Mm, wszędzie są takie małe lampki, nie ma dużej głównej lampy, co daje taki właśnie efekt, daje taki fajny nastrój. Jest tutaj dosyć ciemno, ale no mi to akurat nie przeszkadza, ja lubię takie nastrojowe pomieszczenia. Tutaj mamy telewizor, łóżko podwójne, toaletka i tak w sumie to wszystko wygląda. Tutaj taka ozdoba na suficie. Nie jest to lampa, jest to taki ozdobnik. I tak jak mówię, wszędzie właśnie te, te ściany, dlatego ten efekt jest taki bardzo ciekawy. Tutaj jest miejsce, gdzie można sobie zrobić kawę, herbatę, napić się czegoś. Naprawdę jest tutaj fajnie wszystko zaopatrzone, tak samo łazienka, wszystko co trzeba, mydło, szampon, jakieś żele. Tutaj pod prysznicem też jest cały zestaw. <clears throat> No i tak to wszystko się prezentuje. Łazienka taka w sumie standardowa. Jedynie to właśnie ten sufit jest taki odkryty, że widać kawałek tej skały, więc też to daje taki fajny efekt. Super, naprawdę super pomysł. Bardzo nam się tu spodobało i postanowiliśmy zostać jeszcze jedną noc, bo jest tu naprawdę mnóstwo rzeczy do, do zwiedzania, więc e, pierwotny plan był taki, że śpimy jedną noc i wracamy, ale e, zdecydowaliśmy, że jednak zostaniemy jeszcze jedną noc. Tutaj mamy widok za oknem, jeszcze Wam pokażę. Przepięknie widać panoramę miasta, te wzgórza.
O, jak się wychodzi, można sobie usiąść. Dzieciom najbardziej się podoba to, że jest tutaj taki piesek od właściciela, który cały czas tutaj biega z nami, bawią się z nim, więc są zachwycone. No i tyle, tak to się wszystko prezentuje. Także my za chwilę się zbieramy i jedziemy dalej e, zwiedzać. Także do zobaczenia później.
Mila O. Mila eve gitti. Mila eve gitti. Baba bir.
Oturun siz atmıyorlar ya.
Hayır. Hayır. Yapma.
Mila gelmiş mi?
Przyjechaliśmy do miejscowości Zelve i tutaj e, te skały, które widzicie za mną, nazywają się, nazywają się, chyba dobrze to mówię, Peribacasy. E, mają one przeróżne kształty, naprawdę e, pięknie to wszystko wygląda. E, jest ich tu mnóstwo. Niektóre mają bardzo śmieszne kształty, można się, można sobie wyobrażać. Każdy widzi co innego.
İndir o elini dire.
Bir tane daha çek Nurten gel. Nurten gel Nurten. Yok işte. Gelip bakıyorsun burada. Hep taş.
Weszliśmy na teren zamkniętego muzeum. Jest przepięknie tutaj. Przepięknie.
Zostawiłem ci pewno.
Proszę. Pełno. Pełno.
W miejscu, w którym teraz jesteśmy, przebywali apostołowie. Nie wszyscy, ale niektórzy z nich e, przybyli tu, żeby się ukryć przed prześladowaniami. Tutaj byli bezpieczni, założyli klasztor. E, widać pozostałości właśnie po tym klasztorze, e, miejsca, w których spali, w których gotowali, przebywali. E, no i bardzo, bardzo ciekawie to wszystko... Uh, stromo. Bardzo ciekawie to wszystko wygląda. Jest tutaj przepięknie i robi to wielkie, ogromne wrażenie. E, ogólnie samo to miejsce jest bardzo, bardzo duże i są takie zakamarki, gdzie ciężko dotrzeć, ale mamy okazję dzisiaj poznać kawałek ciekawej historii. Cały klasztor wykuty został w skale, tak jak widzicie.
Sen de git Diren Paşa. Bir bakın Diren Paşa'nın ikinci bakın bir. Diren Paşa'nın ikinci bakın Martin. Martin.
Ogromne. Tutaj jest jeden z pokoi. Prawdopodobnie służył jako po prostu miejsce do spania. O, ja mam klaustrofobię, <laughs> nie umiem tak. O!
Çok kötü geldi.
Zobaczymy tam, co jest. Nie, tam na górę nie będziemy wchodzić. W tym miejscu odbywały się chrzty. Są tutaj takie symbole wykute. Jest też symbol krzyża. Nie wiem, czy to widać. Także to była taka kaplica, w której właśnie odbywały się chrzty.
Neyse şöyle. Bir gölge ya.
Wow!
Burada kızıl
To jest symbol, jak to ładnie wygląda, nie? Wszystko. Tutaj najprawdopodobniej była ambona.
Değil mi?
Örmüşler ama camlara.
Ne acaba?
Ya buraya şeyler, kendiler getirip
Teraz przyjechaliśmy do muzeum w Avanos. Tutaj również są różne ciekawe skały o przedziwnych kształtach.
Tamam sen şuradan tırman, ben seni şuradan alayım.
Tutaj były również domy wykute w skałach, ale już od takich zwykłych ludzi. Po prostu tutaj mieszkańcy te, tego rejonu zamieszkiwali w takich właśnie wykutych w skale domach.
Şimdi çikolatalı vereceksin abi. Ah, yeter amcası.
Al bakalım.
O onu. Çikolata onun. Ha. Yakala. Yakala.
Yakalayana bedava.
Yakala. Yakalarsa bedava.
Allah Allah ya.
Oo, yakalayamadı ya.
Fenerbahçeliler yakalar aslında sen niye al bakalım şöyle. Bay bay.
Aa, gitti. Gitti dondurmanın ucu gitti. Güler güler güler.
Gülme ya. Gülme çocuğa.
Bu gülmek için.
Bak verdik yere.
Yine al. Tut oğlum, sıkı tut dondurmayı.
Sıkı tut dondurmanı.
Ya yine gitti ya.
Allah Allah. Dur bakalım bir daha bir dur bakayım bir koyacağız bunu. Bende bir şeylik var herhalde. Koyamıyorum ya.
Ya bu abi tutamıyor ya. Ha, şimdi tuttu abi. Şimdi tuttu. Ulan be abi.
Böyle alacaksın herhalde. Biraz öyle. Yeter mi bu kadar?
Ey ama sen dedin durmadan gidiyoruz.
Heykellere.
Merhaba. Bir çorba versene.
On był aşçı baba.
Halo. Aşçı var.
Ya sen bir numara. Ya bak. Türbe orası sanırım.
Oğlum bir düz durun ya. Düz çekmek ne kadar zor.
Fakat dokunmuyor. Na, na przykład tyle czasu nie jedzą nic,
Mhm.
nie piją i tak siedzą.
Wychodząc z muzeum dostaliśmy taki poczęstunek na znak tego, że kiedyś tutaj właśnie w tym miejscu rozdawano biednym i potrzebującym posiłki. No i tak symbolicznie wszystkim właśnie turystom rozda-, rozdają takie poczęstunki. To jest taki cukierek.
Ready, ready, ready.
Baba baba baba.
Ha, içeride su hazır değil mi?
Ev. Yeme ule. Gece.
Alevi kıvatı.
Sen ne yapıyorsun?
Bu tahta.
Başımıza. Başımıza.
Ne yapayım, fotoğraf çekeceğim, yürü. Gel babasının yanına.
Ayaklarınıza dikkat edin, tamam mı?
Bir oynama.
Sende çorap yok. Bak ayakkabı.
Bir an. Bir an.
O, przez tą dziurę w skale yy, podobno potrafią przejść tylko dobrzy ludzie. Źli ludzie tam się nie mieszczą. Yy, ja nie próbuję tam wejść, bo mam klaustrofobię, więc yy, no, nie chcę nawet spróbować. Ale Ibrahim wszedł, zobaczymy, czy będzie umiał wyjść przez, te, przez tą dziurę malutką, czy nie będzie umiał przejść. Może być ciężko, bo widzę, że inni mają duży problem z tym.
Öyle bir şey yok. Ben geçtim.
O, Diren idzie.
Sen de geçsene. Ne? Ahmet.
Ali tut.
Chodź.
Nereye pilot?
Nasz pobyt w Kapadocji dobiega właśnie końca. Za chwilę ruszamy w dalszą drogę do Erzincan. Jedyne, co mnie zawiodło, to to, że niestety nie udało się zobaczyć na żywo balonów. Trafiliśmy najprawdopodobniej po prostu na złą pogodę, było dosyć wietrznie, więc w taką pogodę, z tego co mówił właściciel hotelu, w którym się zatrzymaliśmy, balony po prostu nie latają, bo jest to niebezpieczne. No i szkoda, że będąc w Kapadocji nie udało się tych balonów zobaczyć na żywo. Na pewno byłby to piękny widok, ale może kiedyś uda się jeszcze wrócić. Bardzo bym chciała, bo naprawdę było przepięknie. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i pozdrawiam.